Niewielu mieszkańców Bielska-Białej zdaje sobie sprawę, że na terenie miasta stoją polskie fortyfikacje z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Znajdujemy się przed jednym z bielskich schronów bojowych. Były to obiekty budowane przez Wojsko Polskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Na terenie Bielska powstało dwadzieścia jeden obiektów, choć planowano wybudować sześćdziesiąt cztery. Mimo tego jest to jedna z największych polskich pozycji obronnych tego typu.
Prace fortyfikacyjne zaczęto prowadzić na wzgórzu Trzy Lipki, gdzie wykonano betonowe schrony bojowe.
Wzgórze trzysta osiemdziesiąt osiem, zwane popularnie Trzema Lipkami, było tradycyjnie wykorzystywane przez bielskie jednostki do ćwiczeń wojskowych.
Po zajęciu Czechosłowacji i wysunięciu żądań wobec Polski okazało się, że Polska ma nowego wroga. W związku z tym konieczne okazało się także ufortyfikowanie granicy zachodniej.
Budowę pozycji pod Bielskiem prowadzono latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jako jednego z odcinków obronnych Grupy Operacyjnej Bielsko pod dowództwem generała brygady Mieczysława Boruty-Spiechowicza. Grupa ta wchodziła w skład Armii Kraków. Przygotowanie obrony powierzono dwudziestej pierwszej Dywizji Piechoty Górskiej dowodzonej przez generała Józefa Kustronia. Zadaniem pozycji było zatrzymanie przeciwnika i uwikłanie jego wojsk w długotrwałe walki.
Obiekt, który znajduje się za moimi plecami, to schron bojowy. Przez wielu ludzi jest nazywany bunkrem, jednakże nie jest to fachowa nazwa, ponieważ właściwa to jest właśnie schron bojowy, schron polowy. Załogę schronu stanowiło kilka osób, kilku żołnierzy. Najczęściej były to trzy lub cztery osoby.
Schrony bojowe pozycji Bielsko zbudowano według projektów zawartych w instrukcji saperskiej z marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Były to budowle żelbetowe przeznaczone do prowadzenia ognia bocznego z ciężkiej broni maszynowej. Opatrzone były nasypem od czoła odporności na pojedyncze trafienia pociskiem kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Linia dwudziestu jeden schronów, która otacza e, miasto Bielsko-Biała od zachodu i północy, przebiega przez tereny rekreacyjne, takie jak na północy Trzy Lipki, Stare Bielsko i na południu przez e, koryto rzeki Wapienicy.
Ogólna sytuacja wojenna w południowym rejonie działania Armii Kraków spowodowała, że fortyfikacje pod Bielskiem nie były atakowane przez nieprzyjaciela. Oddziały polskie opuściły linię obrony wieczorem drugiego września i odeszły na wschód.